Cześć! Oto dzisiaj nagrywam, który czwartkowy vlogmas. Oto co dziś dla mnie przygotował kalendarz, a ogólnie to nic dzisiaj ciekawego się nie działo. Oj, chyba czekoladka zamarzła. Bo wyciągnąć nie da się. Chyba muszę czymś pomóc sobie. Poczekajcie. Jezu, nie wiem, co się stało. Zamarzła czekolada. Oto czekoladka w kształcie płatka śniegu. Akurat pasuje do dzisiejszej pogody, jaka nas zaskoczyła wszystkich. Dobra czekoladka mleczna, a film pod tytułem będzie dzisiaj jakim? Zaraz zobaczymy. Volta. Komedia kryminalna. Na razie, cześć.